Witam Was, kochani, w mojej kuchni. Dzisiaj mam cinnamon rolls, tak się to po amerykańsku nazywa. Chyba jakoś tak, no. Ja nie mam angielskiego akcentu, nie umiem tego wypowiedzieć, nie znam angielskiego na tyle dobrze, żeby się tu mądrować akcentem. Tak mi się wydaje, każdy YouTuber powinien to mieć na swoim kanale i ja się tak myślałam, muszę to zrobić, bo każdy to ma, większość YouTuberów to ma, a ja jeszcze nie mam. No i się myślałam, muszę kiedyś zrobić, a to była taka myśl moja już 2 lata temu, nie? Przepis ten znalazłam u Mikołaja. Mikołaj chyba się nazywał, ja. <laughs> Znalazłam na kanale Z pasją do gotowania. A i bardzo fajny synek prowadzi ten kanał i się myślałam, zrobię go i też przedstawię go na moim kanale, bo zasłużył, bo jest fajny. No, młody, ale fajny, co mówi. No i kochani, link do tego kanału znajdziecie na dole w opisie, a ja już wam pokazuję, co potrzebujemy do tego. Szybko się robi, no i już wam pokazuję, co potrzebujemy.
Kochani, to są składniki, co będziemy potrzebować. Będziemy potrzebować 42 g drożdży, ja tu mam świeże drożdże, jedna łyżeczka cukru, potem 250 ml mleka, letnie mleko ma być, tutaj ma jeszcze 70 g cukru, 60 g masła, bardzo miękkie, no prawie że roztopione tam, jedno jajko i pół <clears throat> łyżeczki soli i 500 g mąki zwykłej, najzwyklejszej, pszennej. No, <clears throat> sorry. Ok, no przecież zrobimy rozczyn. Do miseczki, w miseczce się pokrusza drożdże, czekajcie, no się to poprzesuwam. Drożdże fajnie pokruszyć. Jak macie suche drożdże, to 14 gramów. Ok, do tych drożdży się doda łyżeczka cukru, troszkę mleka się tutaj dom i te drożdże się wymieszą, tak długo, aż się rozpuszczą. No, tak to potrwa troszkę. Tak to wygląda. I teraz te drożdże zostawimy pod przykryciem w kuchni, tak gdzieś na 15-20 minut, aż urosną trochę i zaczną pracować. <clears throat> Sorry, kochani, <clears throat> ale ich przeziębiono. <clears throat> Ok, jak te drożdże urosną, widzicie, fajnie mi tak urosły. No, jak tak fajnie urosną, ten rozczyn się fajnie taki zrobi, to wtedy to ciasto bardziej lepiej też rosło całe potem. No. Ok, i teraz reszta wszystkich składników musimy wymieszać. No przecież ten rozczyn domy cały, wszystko wyskrobać. Potem domy cukier. Ja tak myślę, a nie do tego wszystkiego cukru, bo jednak potem jeszcze przyjdzie cukier z cynamonem na ciasto, także trochę tu cukru zredukowałam, można by powiedzieć tak gdzieś 40 gramów cukru, według uznania, jak chcecie. Ok, dach ta sól, jajko, teraz te masło prawie że roztopione i reszta mleka.
I teraz to wszystko musimy wymieszać i zagnieść na jednolite ciasto. Możecie oczywiście w maszynie zrobić, w robocie kuchennym, ale już się zrobiła tak, bo mi się nie chciało wyciągać tego robotu. No przecież to wymiesowała wszystko, żeby się to do ranków nie kleiło. Potem się wezmę rankoma to zrobię. Jakby te ciasto było za bardzo klejące, tak jak u mnie, to podsypcie tak gdzieś raz albo dwa mąko jeszcze. No, te ciasto nie ma być za bardzo zbite. Ono ma być bardzo takie fajne, puszyste, ale też się nie ma kleić. No, o to mi chodzi. No, przód się ubija, czekajcie, ulepia, ugnieta trochę jeszcze w misce, a potem się wyciągna na blat, podsypia się trochę mąku i jeszcze tak gdzieś 2-3 minutki banam ugniatać te ciasto, żeby było fajne, takie lśniące, puszyste, no. Potem się zrobi z tego taką kulkę, dom nazad do miski, trochę mąką się to podsypia, żeby się lepiej wyciągało. Potem przykryja ściereczką i dom odłoża to ściereczką albo pokrywką, odłoża to na pół godziny do godziny, żeby wyrosło. Może być nawet półtorej godziny, u mnie trochę dłużej trwało, bo obiad robiłam w międzyczasie. I potem jak ciasto już badzie urośnięte, tu się przyszykuje masło jeszcze i cukier z cynamonem. Ja tu do miseczki da tak gdzieś 3 łyżki cukru i cynamon. Cynamon, no minimum tak 2-3 łyżeczki, według uznania ja tam wsypa 3 łyżeczki, a potem, że jest miała tam reszta w tej flaseczce i dałach jeszcze to chyba ta jakoś dwie, to w sumie u mnie wyszło 5 łyżeczek, no. Ale ja bardzo lubię ten cynamon. Masła to tam może, że miała 50 gramów roztopione, ale mi tam potem zostało masła i zostało mi potem jeszcze trochę tego cukru. Ok, moje ciasto tak wyglądało. No, trochę dłużej było, jak godzina leżało, rosło. I teraz te ciasto musimy rozwałkować na prostokąt. No, przy trochę zagniecimy je dłoniami. <laughs> I potem rozwałkujemy na prostokąt. Nie za długo tu gnieść. Żeby to przybrało ta forma tego prostokątu, to tam się rankoma ponaciągam. Tak gdzieś 2-3 razy może to powtarzam te naciąganie, tak żeby to przypominało ten prostokąt. No i fajnie było. Tak gdzieś na 3 mm rozwałkować. Nie za cienko i zaś, żeby nie było za grube. I teraz tym roztopionym masłem posmarujemy te nasze ciasto. Tak nawet dość posmarujemy.
Mi tego masła tu zostało, jak już godach, no ale potem dała się do lodówki i zużyła potem do czego innego. Można na przykład jajecznica na tym usmażyć albo coś innego, no. Także nie trzeba wyciepować. Nie ma marnotrawstwa. I teraz posypiemy porządnie, obficie tym cukrem z cynamonem. Jak już godałam, mnie tam cukru też zostało trochę z cynamonu, ale to potem się odłożyła do malutkiego pojemniczka i jeszcze tam czekał na następny raz. Ok, i teraz zawiniemy tą dłuższą stronę od dłuższej strony. Pomału będziemy zwijać taką rolada. <clears throat> Tu się naciągniemy jeszcze trochę te końcówki. I tu mu blacha 26 cm. Ja w sumie mi wyszły dwie takie blachy. Posmaruję się ją masłem. Możecie wziąć jedną taką dużą, prostokątną jak macie. I teraz pokroimy te ciasto na gdzieś tak 3-4 cm kawałki, plastry i ułożymy je do blachy w odstępie. W odstępie dlatego, że one potem jeszcze urośnie. To ciasto jeszcze musi tak gdzieś 20-30 minut poleżeć do odpoczynku i one jeszcze urośnie i potem jeszcze przy pieczeniu urośnie. No. A odpoczynek tu jest bardzo ważny, żeby to ciasto potem było fajne, pulchniutkie. Ja tu na razie te najfajniejsze się dom ślimaczki, co fajnie wyglądają, a te tam nierówne, co mi tam wyszły, to się dom do drugiej blachy. Tak, mo jedna blacha. Tu mo dwie blaszki ułożone, miał taki ring. I teraz zaś to przykryjemy. No i teraz to przykryjemy, nie zaś, no teraz to przykryjemy i to poczeka 20 minut do pół godziny, aż to fajnie urośnie, odpocznie i po tym czasie <clears throat> możemy już piec. Piec w temperaturze 180 stopni, góra dół, 30 minut. Jak bo takie dwie blachy nie wlezą, pieczcie pojedynczo, na przykład jedna, ta druga przykrycie, a potem ta druga pieczcie. Czyli ta druga blacha będzie miała więcej czasu do wyrośnięcia i będzie jeszcze lepszą. Ok.
180 stopni góra-dół, 30 minut, termoobieg 160 stopni. Tak wygląda po upieczyniu moja pierwsza blacha. I już teraz robię polewa, lukier. I tu mam cukier, puder, tak gdzieś może 3-4 łyżki. I wleja się troszkę mleka. Możecie oczywiście sok cytrynowy dać, jak macie, albo taki richtig amerykański, to możecie dać syrek z wiaderka. No, tyle, żeby taką konsystencja była fajną, wiecie, jak lukier. No. Ja nie miała syrka i właśnie niedziela była, nie miała syrka i polałach takim, no, zrobiła taką normalną polewa cukrową. Okej. Porozprowadzać to. Tu zrobię jeszcze drugo. I jak to wystygnie ten lukier. Aha, ja ten lukier dawała na gorące ciasto i to mi tak fajnie wystygło potem. Jak lukier bardziej zastygnięty, zaschnięty, to możemy jeść. Bardzo pyszne. I tu jeszcze z wami się ugryzam kawałek. No, tam jeszcze trochę mokry ten lukier, ale było bardzo pyszne i warte polecenia. Wierzcie mi.
No kochani, myślę, że wam się podobało. Oczywiście polewa możecie zrobić według siebie, to znaczy taką richtig amerykańską, co to tam była, ze syrkiem, takie wiecie, syrek z wiaderka i cukier puder do tego i troszkę może mleka, albo czasami też dodają masło, troszkę masła z cukrem, ubić fajnie na kremowo i potem dodać ten syrek. No wtedy będzie takie fajne lejące. Będzie ta polewa taką inną. No, ale ja zrobiła tak po mojemu, taką einfachowo, bo nie miała akurat syrka w domu, dlatego zrobiła tak. A niedziela była i było zamknięte wszystko, no. Smakuje tak i tak. Możecie same cukry pudry posypać tak na sucho i też będzie bardzo pyszne. No kochani, smakuje też odgrzewane, <laughs> ja odgrzewane. Możecie też to zamrozić, nie? A jakbyście na drugi dzień jeszcze mieli, bo mi tam, wiecie, cała blacha zostaje, mi to starczyło na dwie, to na drugi dzień, jakby nie było takie, wiecie, mięciutkie, fajne, to dajcie króciutko do mikroweli na parę sekund i wtedy się zrobi bardzo, bardzo mięciutkie, no i pyszne. Zapraszam Was jeszcze raz na kanał Z pasją do gotowania. Zajrzyjcie tam, pozdrówcie chłopaka ode mnie. <laughs> Już Wam dziękuję za uwagę, dzięki za komentarze. Życzę Wam miłego dnia, miłego tygodnia i do następnego razu. Cześć!